W przedświąteczny poniedziałek i wtorek w budynku Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej przy Placu Ratuszowym trwa zbiórka na rzecz Szpitala Pediatrycznego połączona z kiermaszem świątecznych ozdób wykonanych przez osadzonych w bielskim areszcie śledczym.
Tak cudownie się złożyło, że areszt śledczy, dowiedziawszy się, że działa taka fundacja na rzecz Szpitala Pediatrycznego, sam wyszedł z inicjatywą, że osadzeni przygotują stosowne świąteczne ozdoby i wszystkie zyski z tej sprzedaży przeznaczymy na salę operacyjną Szpitala Pediatrycznego.
A tu jeszcze wszystkie pieniążki przeznaczone są na dzieci.
A co pani przedstawiacie w tym stroju?
My jesteśmy z aresztu śledczego z Bielska Białej.
Pracujemy w służbie więziennej. Ja jestem psychologiem, koleżanka jest wychowawczynią.
To już nasza druga akcja, druga edycja. W zeszłym roku pomagaliśmy dzieciom z domu dziecka. W tym roku nawiązaliśmy współpracę z Fundacją Razem dla Dzieci. Dzięki temu osadzeni mogą pomagać dzieciom ze szpitala pediatrycznego. Wykonali ozdoby, wykonali jajka, króliki, koszyki. Zostało to przekazane na rzecz fundacji. W dniu dzisiejszym sprzedajemy to na kiermaszu wielkanocnym. Wszystkie zebrane środki zostaną przekazane na rzecz szpitala pediatrycznego.